W wielkim teatrze istnienia rzeczywistość często przybiera postać iluzji. Podobnie jak cienie na ścianie platońskiej jaskini, nasze postrzeganie odzwierciedla jedynie fragmentaryczne prawdy, sugerując istnienie większej kosmicznej gry. Mistyk Alan Watts poetycko zauważył, życie nie jest problemem do rozwiązania, lecz rzeczywistością do doświadczenia. W tej skomplikowanej matrycy często dajemy się uwięzić, zapominając o głębszej istocie naszych doświadczeń. Wyobraź sobie ogromny gobelin, rozciągający się przez bezkres czasu i przestrzeni. Każda nić jest unikalna i barwna, spleciona delikatnie z inną. Te nici to nasze indywidualne podróże, chwile radości, smutku, nadziei i rozpaczy. Każdy z nas jest jedynie pojedynczą nicią, tkającą swoją własną historię, skrupulatnie konstruującą kolejne rozdziały naszego życia. Razem, w tej rozległej przestrzeni niezliczonych opowieści, tworzymy spójną narrację istnienia. Historię, która jest zarówno ponadczasowa, jak i nieustannie ewoluująca. A jednak w wirze życia, pośród kakofonii codziennych zmagań, często utykamy w naszych doraźnych opowieściach. Choć są one ważne, potrafią przesłonić szerszy obraz, czyniąc nas więźniami naszych chwilowych spostrzeżeń. Mylnie wierzymy, że nasza mała, natychmiastowa perspektywa obejmuje całą wspaniałość kosmosu. Starożytny mędrzec Lao Tzu ofiarował mądrość na takie momenty, mówiąc: umysł, który jest spokojny, podbija cały wszechświat. Ta cisza, głęboki, medytacyjny spokój pozwala nam oderwać się od naszych chwilowych narracji i spojrzeć na szerszy obraz. W tych rzadkich momentach cichej introspekcji zasłona się unosi i zaczynamy dostrzegać ukryte prądy oraz siły subtelnie kierujące naszym życiem. Każdy śmiech, każda łza, każde wyzwanie i triumf to jedynie fala w niezmierzonym oceanie istnienia. Choć te fale mogą wydawać się ulotne, w swojej zbiorowej potędze łączą się, tworząc wielkie przypływy, fale rezonujące z energiami niezliczonych dusz, kształtujące bieg ludzkiej historii i rzeźbiące kaniony kultury, filozofii i ewolucji. Aby kultywować spokój w naszym chaotycznym życiu, można przyjąć codzienną praktykę medytacji lub uważności. Nawet 10 minut skupionego oddechu, ćwiczeń ugruntowujących lub wizualizacji może zakotwiczyć umysł w teraźniejszości, odciągając go od przytłaczającej kakofonii codziennych spraw. Gdy czujesz się przytłoczony, zrób przerwę na ciszę, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i skup się wyłącznie na wdechu i wydechu. Ten prosty akt może przywrócić cię do teraźniejszości, uznając nasze miejsce w tym wielkim gobelinie i poszukując chwil spokoju.
Nie tylko rozumiemy naszą indywidualną wartość, ale także dostrzegamy spleciony taniec przeznaczenia, w którym wszyscy uczestniczymy. Głęboko w królestwach kwantowych, tam gdzie tkana jest sama struktura istnienia, fizycy natrafili na fascynujące odkrycie. Rzeczywistość w swojej najbardziej fundamentalnej formie wydaje się być grą nieskończonych prawdopodobieństw. Rozważ atom w twoim ciele, mikroskopijną cząstkę w ogromie twojego istnienia. Ten atom, kołyszący się w rytmie wiecznego życia, posiada zdumiewający potencjał istnienia wszędzie i jednocześnie. Jednak w chwili, gdy nasz wzrok na nim spocznie, krystalizuje się w jedną określoną pozycję. Podobnie rzeczywistość, którą widzimy, dotykamy i przeżywamy, jest tylko jedną z niezliczonych potencjalnych rzeczywistości czekających na odkrycie. Aby lepiej poruszać się w tym skomplikowanym tańcu, można praktykować to sprawdzanie rzeczywistości w ciągu dnia, zatrzymując się na chwilę, by zakwestionować naturę naszej percepcji i ocenić nasze reakcje oraz emocje. Budda w swojej ponadczasowej mądrości powiedział: jesteśmy kształtowani przez nasze myśli. Stajemy się tym, o czym myślimy. Idąc tym tropem, można dostrzec, że nasza zbiorowa świadomość, połączenie naszych myśli, emocji i działań, kształtuje wspólną rzeczywistość, której doświadczamy. Aby lepiej to zrozumieć, wyobraź sobie świat wirtualnej rzeczywistości. Kiedy jesteś zanurzony w grze, otaczające cię środowisko wydaje się tak realne, jak świat, który znamy. Jednak w chwili, gdy zdejmiesz gogle, iluzja rozpływa się, ukazując swoją prawdziwą naturę. Podobnie nasza intensywnie doświadczana fizyczna rzeczywistość, pełna życia, emocji i zdarzeń, może przypominać starannie skonstruowaną symulację. Starożytni wedyjscy mędrcy nazwali tę nieustannie zmieniającą się rzeczywistość mają, złożoną tkaniną iluzji, a jednak skryta za tym labiryntem pozostaje nietknięta i czysta, fundamentalna prawda, ostateczna rzeczywistość, niezmienna wobec pulsującej gry wszechświata. Zrozumienie tego nie jest zachętą do ucieczki od świata, lecz zaproszeniem do głębszego zanurzenia się w życie, z jasnością pozwalającą odróżniać zmienne iluzje od niezmiennych prawd. Jak powiedział Rumi, to miejsce jest snem, tylko śpiący uważa je za rzeczywiste. Naszą misją nie jest ucieczka od snu, ale przejście przez niego z szeroko otwartymi oczami, rozróżniając przelotne miraże od wiecznych prawd ukrytych pod powierzchnią. W rozległej przestrzeni istnienia każda interakcja i każda przeszkoda, którą napotykamy, przypomina poziom w skomplikowanej kosmicznej grze. Nie są to przypadkowe spotkania czy nieprzezwyciężone trudności, lecz kroki prowadzące do głębszych realizacji. Wbrew przekonaniu, że jesteśmy jedynie obserwatorami w z góry ustalonym wszechświecie, jesteśmy w rzeczywistości współtwórcami. Każda nasza wiara, każdy podjęty czyn i każda pasja rozpalająca naszą duszę aktywnie kształtuje wielką mozaikę rzeczywistości. Gdy przekraczamy miraże, które często przesłaniają naszą percepcję, Zaczynamy harmonizować z wielką orkiestrą wszechświata, odgrywając swoją unikalną nutę w melodii istnienia. By w pełni pojąć wspaniałość życia, nie wystarczy przyjąć świat takim, jakim się wydaje. Prawdziwym wyzwaniem jest odkrywanie warstw ukrytych pod powierzchnią, zrozumienie skomplikowanej gry, wpisanej w większą grę. W miarę jak podejmujesz tę podróż, uzbrojony w mądrość i nieugaszoną ciekawość, wszechświat stopniowo odsłania przed tobą swoje tajemnice, prowadząc cię od cieni iluzji do promiennego serca autentycznej rzeczywistości.